Chciałbym pokazać Wam nowy ciąg wolierek moich. Yy, to są nowe, które robię w tym roku. Zacząłem. Te są, widzę zresztą, niedomalowane, które robiłem w poprzednim. I tutaj właśnie z naszymi chińczykami. Także parę rzędów nam już powstało nowych wolier. I chciałbym pokazać. Tu jest część oczywiście tylko zrobiona, dlatego że brakuje ciągle czasu. No jest tak jak wcześniej robiłem tak samo i tutaj zrobiłem korytarz. Jest tak na wysokości blisko dwóch metrów w środku. No ten korytarz jest potrzebny, już nieraz mówiłem. Chociażby dzisiaj się przekonałem, że jest potrzebny, dlatego że już mi zwiały wiewióreczki. A wiewióreczki mam tu, przeniosłem sobie, dlatego że zacząłem robić te wolierki. Tutaj właśnie mam dwie dla wiewiórek. I tu jedna taka druga, dwumetrowa, dwumetrowej długości, to będzie wolierka. No myślałem, że ją zrobię dla obrożnych. Mam trzy młode obrożne z tego roku, z dwóch różnych parek. No nie chciałbym ich sprzedawać, chciałbym sobie zostawić, a nie bardzo mam gdzie je trzymać. Tutaj dlatego tak sobie zacząłem szykować taką właśnie wolierkę. Ona ma dwa metry, metr szerokości i tak jak mówiłem, blisko dwa metry wysokości, także dla tych trzech sztuk w zupełności wystarczy miejsca. No tak jak widzicie, ściany są z takich desek, te deski są takie z flisami, są szpary między nimi, dlatego będę musiał tu jeszcze nabić siatkę, ale to siatkę sobie spokojnie nabiję. Potem sobie już uczepię budkę, budkę już mam też przygotowaną dla nich. Nie będzie to potrzebne na pewno ta budka przez najbliższe dwa lata, ale niech już będzie. No a tam dalej to no bałagan. Jeszcze jakieś klatki po królikach, które muszę polikwidować. Tam jeszcze nam zostało trzy metry długości. Także tam planuję sobie zrobić kolejne dwie wolierki dla wiewiórek. Po drugiej stronie również taką właśnie dłuższą wolierkę, jak tu dla tych papużek obrożnych, a na samym końcu będzie zostało nam metr jeszcze szerokości i na trzy długości, czyli sobie zrobię taką jedną większą właśnie wolierę. Nie wiem jeszcze na co, ale niech po prostu będzie. Yy, tu tak jak <clears throat> pokazywałem, mam drugą przygotowaną dla wiewiórek również. Na razie zawieszone są tylko budki. <clears throat> Nie jest tu jeszcze wyposażona, nie ma tu gałęzi. A te wiewiórki to są po prostu młodzież, która z tego roku mi jeszcze została. Dorosłe parki są tam w drugiej tej części z wiewiórkami, co wam pokazywałem już nieraz. A to są młodziutkie właśnie od nich, dwie sztuki i dwa samczyki, jak patrzyłem dzisiaj, bo je przenosiłem. Jeden właśnie, drugi tutaj nasłuchuje.
Także do tych jeszcze będę musiał dorzucić, bo mam kolejne właśnie mioty, to takie późniejsze mioty, bo one tak i na wiosnę, wczesną wiosną i właśnie w połowie lata powiedzmy mają ten drugi miot. No i to są właśnie z tego okresu. I mam jeszcze chyba o trzech par też młode. Także tu wszystkie po prostu trafią do tych wolierek, stąd te wolierki szykowałem. Te wiewióreczki będę miały tutaj dobrze, dlatego że są z samego brzegu. Mają właśnie widną taką wolierę. O. Ostrość się chyba nam ustawiła właśnie na, tak, na kratkę, stąd obraz będzie rozmazany. No ale już tak wszystko, co miałem powiedzieć, powiedziałem. Chciałem tylko pokazać właśnie, yy, że w tym roczku zająłem się właśnie dostawianiem nowych wolier, a tak szczerze powiedziawszy troszkę zaniedbałem inne rzeczy, ale to myślę, że w przyszłym roku nadgonię innej pracy trochę.